Cześć, siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wotlin i witam was w dzisiejszym odcinku, w odcinku z Minecrafta. Zaczynajmy. Jak wspominałem w poprzednich odcinkach, kiedy rozpocząłem tutaj przygodę na tej wyspie, wspomniałem o samym położeniu tej wioski, że tutaj ten teren jest bardzo nierówny. Zresztą tak jak sami widzicie, tutaj jest pełno jakichś spadków gór, no i jaskiń, tak jak widzicie, to jest w ogóle pełno jaskiń. Tutaj następne zejście jakieś, tam gdzieś chyba jeszcze jedno było. Więc w tym odcinku postaram się przerobić tą wyspę, wyspę, w zasadzie wioskę, nie wyspę. No tak jak widzicie, wygląda to całkiem spoko, ale te jaskinie tutaj, tam w ogóle cały czas słychać potwory, więc te jaskinie trzeba zabudować, bo cały czas słychać jakieś pająki, zombiaki, więc w dzisiejszym odcinku zabudujemy te jaskinie. No i może podrównamy trochę teren, na którym znajdują się domki i to w zasadzie będzie głównym celem dzisiejszej rozgrywki. Wiecie co, tak sobie pomyślałem, że w zasadzie o wiele lepiej i szybciej by mi szło, gdybym miał jakiś ulepszony przedmiot, w sensie łopatę, no bo jednak szybciej by mi szło to kopanie. Jak widzicie, tutaj już tyle, o, jakieś zgniłe mięso, tyle już przekopałem, no ale trochę mi to zajęło. Żelazna łopata jest, to co? Zabieramy się z powrotem do pracy. Dobra, moi kochani, już drugi dzień kopania za nami. Jak widzicie, no już w zasadzie sporo przekopane. Aczkolwiek z tempa pracy no nie jestem zbytnio zadowolony, bo gdybyśmy jednak mieli ten ulepszony przedmiot, w sensie łopatę ulepszoną, co do szybkości, to sądzę, że byłbym o wiele, wiele dalej z robotą. A tak to można powiedzieć, że No nie zrobiłem nawet połowy. Nie zrobiłem nawet połowy, to jest jakaś jedna dziesiąta tej pracy, którą powinienem wykonać. Bo jednak chciałbym wyrównać do tego poziomu. Do tego poziomu, co są te domki. Czyli jeszcze tyle wyrównać. Ale tego chyba nie będę robił, wyrównam co do tego domku. Czyli jeszcze tylko ten poziom. I według tego poziomu będę szedł po prostu dalej. Zbuduję mu tylko tu schodki. Widzę, że biedny tutaj chyba chce się dostać. Nie bardzo wie jak. Proszę bardzo, schodki. Czyżbyśmy mieli nowego małego osadnika? No i co, nie będzie małego osadnika? Ej, no myślałem, że będziemy mieli małego kumpla. Łopata nam się skończyła. To zniszczymy sobie po prostu ten bruk teraz. Dobra, słuchajcie, kolejny dzień za nami. Idziemy spać, bo tutaj już szkielecik nas... Szkielecik nas atakuje. Więc prześpimy ten dzień, miałem mówić tą noc. I zabieramy się do pracy z powrotem. Dzień czwarty. Dobra, moi kochani, jak widzicie, teren jest o wiele równiejszy, naprawdę o wiele równiejszy. Tutaj jest tak naprawdę tylko spadek i tutaj jak są te trzy domki, no to tam jest między nimi różnica jednego bloka wysokości, więc nie jest to dużo.
I myślę, że tak zostawię. Jak widzicie tutaj te jaskinie, tu, tam i jeszcze tutaj ta cała długość tej jaskini, no i tam jeszcze jaskinia. Pozostawały, no niestety na samym równaniu zeszło mi kilka godzin roboty, więc to jest naprawdę masa pracy. Nie wiedziałem tak naprawdę chyba na co się pisze i raczej nie chcę mieć więcej takich pomysłów. Zeszło mi też tak długo, no bo nie miałem drewna. Musiałem pójść też, na szczęście mam tu wkoło dużo drzew, więc sobie poszedłem tutaj, ściąłem bardzo dużo drzew. Zresztą tak jak widzicie, tu jest goło tak naprawdę. To były wszędzie drzewa. Yy, tutaj z tyłu też trochę powycinałem z tamtej strony, yy, bo brakowało mi drewna, brakowało mi patyków i nie miałem narzędzi po prostu, żeby to dalej kopać, a narzędzi zużyłem chyba więcej niż przez całą grę w Minecrafcie, więc naprawdę duże zapotrzebowanie było na to, ale udało się, słuchajcie, udało się wyrównać. Zostało już tylko przenieść te domki, te stragany, te pola normalnie na ziemię, zabudować tą jaskinię, bo w tej jaskini tak naprawdę nic nie ma. Cały czas wydobywają się te dziwne dźwięki, a nie chcę tych dźwięków, bo one są przerażające. A, jeszcze tu jest jaskinia, tylko jej teraz nie widać, bo ten domek zasłania. Więc to zrobimy w następnym odcinku, bo no za dużo po prostu, za długo by trwał film. Więc tak to wygląda wszystko. No więc kochani, tak to wszystko wygląda. Zobaczcie, zobaczcie jaki równy teren. Sam po prostu jestem pod wrażeniem, ale czas pracy nad tym naprawdę wyniósł mnie bardzo, bardzo długo. Więc my pójdziemy sobie odpocząć do naszego domku. Myślę, że też w jakimś odcinku wybudujemy już swój domek i myślę, że to zrobimy tutaj na tej górce, żeby po prostu mieć widok na całą wioskę, w której mieszkamy. To nasz domek będzie tutaj wyżej na górce. Dzięki temu będę wszystko widzieć, co się dzieje w wiosce. No i myślę, że też będą dość fajne widoki z tamtego miejsca. Wytniemy tylko oczywiście trochę drzew tam, żeby nie zasłaniało nam pola widzenia. I co? No i tyle. Myślę, że na tym zakończymy nasz odcinek. Więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Do następnego odcinka. Cześć!